Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Słowo dzisiejsze to nie twórzcie się. Nie mogę wyjść z podziwu, e, dlaczego niektórzy kaznodzieje internetowi, nieinternetowi, i e, w katolickim kościele, i w różnych kościołach protestanckich, potrafią zbić e, taką popularność na sianiu trwogi. Przemawiając o czasach ostatecznych, potrafi wielu z nich stanąć i powiedzieć, tak, teraz to są czasy ostateczne. Przypominam sobie sytuację choćby z Covidem, czy jak wybuchła wojna. Znam ludzi, którzy potrafili sprzedać swój dom, wyjechać gdzieś pod las, okopać się w jakimś małym domku i piwniczce wykopanej przy nim i czekać na trzy dni ciemności, które ktoś przepowiadał. I przedziwne jest to, że że ta zła nowina o źle pojętym końcu czasów, której nawet święty Paweł z tym walczył, ta źle pojęta koniec czasów potrafi bardziej do ludzi przemawiać niż dobra nowina o Jezusie z Nazaretu, dobra nowina, którą o końcu czasów On dzisiaj nam przepowiada. Myślę, że to jest ważne, by zastanowić się nad tym, gdy słyszymy jakiegoś proroka, w cudzysłowie, który przepowiada już nadchodzącego Mesjasza za drzwiami i jeszcze skłania nas do jakichś radykalnych posunięć, które w normalnej sytuacji byśmy nie poczynili, trzeba się naprawdę mocno zastanowić, czy to jest Ewangelia. Kochani, bo choć na koniec czasów zawsze musimy być gotowi, a tą gotowością jest stan łaski uświęcającej, ponieważ nie możemy poddawać się trwodze. Niech nas szczerze i błogosławi. Także na czasy ostateczne, Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i do Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do jutra.